Tak jest, kochanie, pull up to nie nazwa środku do czyszczenia okien. Dancehall masakra, Mothership wytłumaczą ci! Niech ktoś powie pull up. Dawaj tego tuna, niech on dzisiaj jeszcze dla nas zahula. Jak śpiewa Grizzly, w tę stronę leci kula muzyczna, więc krzyknij jeszcze raz pull up. To jest nasz postulat, wszystko co dobre nigdy nie zamulać. Nasze biby nigdy nie rodzą się w bólach, a głowy płyną w chmurach.
Poszła jedna, poszła druga i dojechaliśmy, słuchajcie, przeszło czterysta kilometrów, jesteśmy w Zakopane, pogoda niestety nie jest przyjemna, nie ma śniegu, aczkolwiek pull up będzie.
W dzisiejszym programie prosto z Zakopanego mówiono o nim wariat z Krupówek, metafizyczne spotkanie z postacią Witkacego. Ludzie z pasją, smakowicie, wyśmienicie, czyli podhalańskie tradycje kulinarne, a na koniec, co połączyło górali i rastamanów? Krzysztof Trebunia Tutka, przesłuchiwany przez Dur-Mena Juniora. Zapraszam!
Historia miejsca, do którego właśnie zmierzam, jest niezwykle zawiła. Najważniejszym jednak faktem jest to, że budynek ten został zaprojektowany przez Stanisława Ignacego Witkiewicza, ojca Witkacego. Willa Koliba, bo o niej mowa, pełniła przeróżne funkcje. Początkowo był to dom mieszkalny, aby potem w okresie okupacji stać się siedzibą Hitlerjugend. Dzięki Bogu budynek przetrwał bez zniszczeń, a aktualnie znajduje się w rękach Muzeum Tatrzańskiego. Nie bez kozery dzisiejszy program zaczęliśmy od prezentacji osoby Witkacego. A to dlatego, że na pierwszym piętrze willi Koliba znajduje się magiczny pokój, w którym możecie zobaczyć obrazy z firmy portretowej Witkacego założonej w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Ale zanim to, musimy założyć zielone papetki. Jak w każdym muzeum.
Powstanie stylu zakopiańskiego jest ściśle związane z sytuacją polityczno-kulturalną, jaka panowała na Podhalu w drugiej połowie dwudziestego wieku. Właśnie w tym okresie nastąpił zachwyt góralszczyzną, w której dopatrywano się korzeni polskości. Jednym z elementów fascynacji była tradycyjna architektura chałup podhalańskich oraz liczne wymyślne zdobienia.
Już dobrze wiecie, co to jest styl zakopiański i życie zakopiańskich górali, dlatego jesteście godni, aby wejść do magicznego pokoju, w którym znajdują się prace, czyli portrety Witkacego, które zostały stworzone w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Po raz pierwszy do Koliby przybyłem w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku i niezmiernie zauroczył mnie pokój, który jest dzisiaj punktem kulminacyjnym naszego spotkania. To właśnie pokój, w którym, e, wiszą portrety Wir-, Witkacego z firmy portretowej, która została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku.
Malarskie eksperymenty Witkacego i pieczołowite notatki umieszczone na brzegach jego portretów pokazują, jak zmienia się jego percepcja i sposób tworzenia. Witkacy nie był narkomanem. Wszystkie te specyfiki były używane w celach eksperymentalnych pod ścisłą kontrolą lekarzy, których Witkacy miał wielu wśród swoich przyjaciół.
Willa Koliba to miejsce, do którego powracam zawsze wtedy, kiedy jestem w Zakopanem. Ale jest, y, jeszcze jedno miejsce, zupełnie inne, metafizyczne. Cmentarz na Pęksowym Brzyzku. To właśnie tu spoczywa matka, e, Witkacego, to właśnie tutaj chciano sprowadzić jego zwłoki. Jednak jeżeli oglądaliście film Mistyfikacja, wiecie, że wokół jego śmierci krąży wiele zagadek i wiele pytań. Jak było naprawdę, gdzie teraz spoczywa mistrz? Na pewno duchem jest w Zakopane. Witajcie, Syczka, jesteśmy w karczmie u Staszka. Witaj, Staszku.
Powitać wszystkim.
Ludzie z pasją opowiemy, jak ci górale gotują dla wszystkich, którzy przychodzą do karczmy. Opowiemy o góralskich.
Wszystkim naszym ceprom.
Wszystkim ceprom opowiemy o tym, e, jak, e, gotuje się tradycyjne podhalańskie jedzenie, jak tworzy się podhalańską muzykę, jak wygląda podhalański strój. Hej! Muzykę tworzą instrumenty, a jedzenie tworzy kuchnia.
Zgodzę się. Nasze dziewczęta.
A co to jest za piec? On tak tu stoi i ogrzewa wszystkich przybyłych.
No, on nie grzeje, bo on to służy do czego innego, to służy nam do ważenia właśnie, do pieczenia moskoli, do pieczenia stuki, no nie, jagnięcinki tam się piece wyżej w sabaśniku.
Choć jakie miesiwa, no nie? I to się no pie-, łopolowo ten, w tym piecu drzewem samym.
A co to za smakołyki tu się, tu się pichcą?
A tu są mamy i ten. I mamy tak, i poleweckę mamy, i kwaśnicę mamy, się nam tu waży, patrzcie się.
Ale zapachy, o!
Przecie zeno. I nasz polski tradycyjny żurek też mamy. Bo cepry to chojco, wiecie, rada jedzą.
Ale też...
I nasze, i trochę polskiego też chcą, no nie?
No tak, tak jest. A, a u dołu jest taki, taki piec, którym się wędzi.
No to nie, nie pies, bo to jest panocku wędzarnia, no nie?
Wędzarnia.
Wędzimy sobie właśnie swoje syćki, mamy łoscypecki se wędzimy, no nie? Yy, pstrągi se wędzimy, choć jakie miesiwa se wędzimy i to potem wszystko se tu robimy na tym piecu.
Staszek, a po, opowiedz no mi, oscypka to jak się robi? Bo to przekłamanie chyba jest tym oscypkiem, co?
Eee, łoscypka to trzeba...
Teraz zimą. Owczy oscypek zimą.
E, w necie będą mówili, te łowce kłosić, kłocić będą, jak nie tam jeść, tak za mleko będzie, to i będą prawdziwe oscypki.
A kwaśnica jak?
Kwaśnica, no to z kisonej kapusty łońskiego roku musi być dobrze nakisono. Dziewczęta muszą wydeptać w beczce, ojczkie tam muszą i najstać. <laughs>
<laughs> Czyli cały, cały rytuał przygotowania kwaśnicy.
Całe wszystko, tak, tak, tak.
A powiedz mi, miejsce, w którym się znajdujemy, jedna część jest nowa, a druga część jest z roku?
Znaczy, one są wszystkie z, z przedwojennego czasu. Ta przednia część karczmy przy młynie to jest z trzydziestego czwartego, a tamta ostatnia izba to jest z tysiąc dziewięćset czwartego roku, co mają naj, najszersze płazy na Podhalu.
No to idziemy do tej izby.
No i właśnie my sobie przyszli do tej najstarszej izby, która w tej karczmie przywieziona jest ze wsi Marusyno i ta izba jest zawsze na każdym sosrębie pisewą z tysiąc dziewięćset czwartego roku.
No teraz zasłonięte akurat.
Ono jest tych... Nie, to trzeba się wpatrzeć, trzeba się wpatrzeć, bo tam zawsze na sosrębie roku pańskiego, kiedy to było budowane, zawsze się na sosrębach pisało, znaczy tym, no, dłutkiem się ten rzeź było, z którego to roku pochodzi.
Nie, jest tu u góry, no.
Ono jest w tych płazach, to znaczy, że patrzycie się kielo, z kielo szerokich płazów, ta izba zrobiona jest, jaki musiał być hrube drzewo.
A powiedz mi, będziemy smakołyki próbować? To do kuchni?
Będziemy, pytajcie się tu ceprów naszych, czy to wszystko smakuje.
Smaczne? Bardzo smaczne.
No.
Czyli tylko zapraszać, tylko zapraszać na góralskie smakołyki, a ja z chęcią spróbuję tego, co tam dzisiaj żeście uwarzyli.
Nic, fajno przecież, że tak. Dobra, idziemy piec, idziemy teraz piec.
Co tu teraz się będzie piekło?
E, teraz pokażemy tym naszym ceprom, jako to se moskoliki piecemy na blachach. E, moskol to jest taki goralski, goralski chleb, dawny, dawny chleb biedoty to nazywali. Trzeba mącką wszystko podsypać blach, na blachach. Mącką podsypać. Moskol to jest taki placek zważony grul. Zważony grul, jego się no zmiele, mąki dodo, bez jojka, bez niczego. I tak na ciepło na blachach ze trzy razy go trzeba wyobracać, potem na tej mące, no nie?
No to smażymy.
Smażymy, smażymy. A dawno w każdej chałupie taki piec był, sabasznik, wszystko bękarty były, no to baby na blachach piekły, no nie?
I to to jest jeden z tych głównych przysmaków podhalańskich tradycyjnych.
Trzecie, ze co cepry rada jedzą.
Czyli mamy oscypki.
Moskole, kwaśnice, kwaśnice.
No kwaśnicy za chwilę będziemy próbować.